W dzisiejszym Futbol Insiderze o reprezentacji Polski i meczach z San Marino i Albanią. Co będziemy wiedzieć po październikowych spotkaniach eliminacji Mistrzostw Świata? Jak wspominam kończącego karierę reprezentacyjną Łukasza Fabiańskiego, o kolejnym kosmicznym rekordzie Roberta Lewandowskiego i nieuchronnie zbliżającym się końcu świata. Wreszcie, czy Paulo Sousa gardzi Ekstraklasą? W październikowych meczach eliminacji Mistrzostw Świata Polska zagra z San Marino i Albanią. To pierwsze spotkanie już na P G E Narodowym w sobotę, a już niedługo nie na P G E Narodowym, a na stadionie imienia Kazimierza Górskiego, który jest za moimi plecami. Wreszcie ten stadion będzie miał taką nazwę i słusznie. Z San Marino właściwie możemy dopisać sobie punkty z automatu, z Albanią pewnie będzie trudniej. Spójrzmy sobie przede wszystkim, jak wygląda sytuacja w grupie i gdzie biało-czerwoni na razie są na trzecim miejscu. Tracą punkt do Albańczyków. Pierwsze miejsce pewnie jest już poza zasięgiem. Ono należy do wicemistrzów Europy, czyli reprezentacji Anglii. Ale generalnie ta sytuacja, jeśli chodzi o terminarz, jest bardzo dobra. San Marino to najgorsza drużyna na świecie, więc nie oszukujmy się, że trzy punkty dopisujemy sobie w sobotę z automatu. Natomiast Węgrzy podejmują w Budapeszcie Albanię i to jest spotkanie, na które szczególnie powinniśmy zwrócić uwagę, które szczególnie powinno nas interesować. A interesować nas powinien, myślę, w tym spotkaniu głównie remis. Jeśli te dwie drużyny, które rywalizują z nami wciąż bardzo realnie o drugie miejsce, podzielą się punktami, to przybliżenie się do baraży o mundial będzie już znaczne. Pamiętajmy też, że zarówno Madziarzy, jak i Albańczycy mają jeszcze przed sobą spotkania z synami Albionu, które my już z kolei mamy za sobą, więc ten kalendarz gra na naszą stronę. Jeżeli nie popełnimy jakiegoś błędu rażącego i wypełnimy plan w stu procentach w tych trzech najbliższych spotkaniach, czyli San Marino, Albania we wtorek w Tiranie, a potem też dość łatwe spotkanie z Andorą, to nawet możemy się pokusić, czy nawet możemy mieć wpadkę w ostatnim spotkaniu tutaj na stadionie już imienia Kazimierza Górskiego przeciwko Węgrom. Choć lepiej takiej nie mieć, bo pamiętajmy, że baraże wyglądają do mundialu w Katarze zupełnie inaczej. Są dwustopniowe, są tak naprawdę trzy ścieżki, czyli sześć półfinałów, później trzy finały, w których my możemy być rozstawieni. Mowa tutaj o tym jednym meczu półfinałowym. Oto jest tak naprawdę, wydaje mi się, w tym momencie gra.
Samo sobotnie spotkanie przeciwko San Marino pewnie nie dostarczy nam jakichś niesamowitych emocji, bo właściwie nie znamy tylko wysokości zwycięstwa biało-czerwonych. Przypomnijmy, że pierwsze spotkanie na wyjeździe Polska wygrała aż siedem do jednego. Już sama strata bramki była dość wstydliwym faktem. Clou programu będzie zupełnie co innego. Będzie pożegnanie tego oto pana, czyli Łukasza Fabiańskiego, który wystąpi w biało-czerwonych barwach po raz pięćdziesiąty siódmy i pożegna się z koszulką z orłem na piersi. Z tego co wiem, to P Z P N chce to zrobić z pełnymi honorami. Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej wręczy Fabianowi oczywiście pamiątkową paterę jeszcze przed hymnami. Jeszcze też Fabiański otrzyma koszulkę z numerem pięćdziesiąt siedem, na której będzie miał wyhaftowane wszystkie mecze, w których brał udział w kadrze. Jest to piłkarz absolutnie zasłużony, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty, więc trzydzieści sześć lat dla bramkarza wydaje się, nie jest to jeszcze wiek, który by go zmuszał do emerytury, ale e, przyznam, że kiedy przed Euro dwa tysiące dwudziestego rozmawiałem z Fabiańskim, robiliśmy taki większy wywiad i już go zapytałem, czy on nie myśli powoli o, o rezygnacji z reprezentacji. Wtedy powiedział, że się jeszcze zastanawia, że nie, że zobaczymy, ale dało się jednak wyczuć, że on te sprawy już analizuje i wydaje mi się, że wtedy już mniej więcej decyzja była podjęta, że właśnie po Mistrzostwach Europy zdecyduje się na zakończenie tejże bogatej kariery w reprezentacji Polski. Dlaczego tak się dzieje? Pewnie powodów jest wiele. Nie chce już Fabian w tak dojrzałym wieku pewnie przyjeżdżać jako bramkarz rezerwowy. Ma też zdrowie pewnie jakieś znaczenie. Pamiętamy w przeszłości chociażby w Arsenalu zmagał się z poważnymi kontuzjami, między innymi barku. W ostatnim czasie też mu się przytrafiały różne drobne urazy, nawet w trakcie wspomnianego Euro dwa tysiące dwudziestego, więc ten proces regeneracji już w tym wieku pewnie jest trochę dłuższy. Nie bez znaczenia pewnie jest też, że chce w przerwie międzynarodowej właśnie trochę odpocząć, może pobyć więcej z rodziną i takich punkcików pewnie sam Fabian dołożyłby jeszcze kilka, więc moim zdaniem jest to po prostu przemyślana i dojrzała decyzja zawodnika, który chce już się w pełni skupić na swojej ligowej, pięknej karierze, bo przecież cały czas gra na szczycie w najlepszej lidze świata, czyli Premier League. Jak ja osobiście będę wspominał Fabiana? Bardzo dobrze, dlatego że znam go naprawdę bardzo długo, od kilkunastu lat, kiedy jeszcze wyjechałem na studia w dwa tysiące czwartym roku do Anglii, to już wtedy jako taki gnojek podjeżdżałem do London Colney, czyli do ośrodka treningowego Arsenalu, żeby podglądać treningi, żeby brać udział w konferencjach prasowych, żeby na korytarzu czasem Fabiańskiego czy bardzo młodego Szczęsnego zaczepić. I tak ta znajomość trwała. Odwiedziłem go także na trzy dni bodajże, robiąc taki duży reportaż w Walii, w Swansea. Odwiedziłem go także później w zachodnim Londynie, kiedy już zmienił barwy na ekipę West Hamu. I Fabian był zawsze miły, zawsze pomocny, zawsze cierpliwy, zawsze rozumiał potrzeby dziennikarzy, świetnie się z nim rozmawiało, bo to inteligentny facet. Facet, który chyba nie ma ani jednego wroga na tym świecie. Mnóstwo pozytywnej energii, bardzo mądrych przemyśleń. Moim zdaniem po karierze będzie to świetny ekspert telewizyjny i przede wszystkim to jest piłkarz, który ma w sobie taką naprawdę pasję do futbolu, pasję, którą zachowuje się z dzieciństwa, kiedy Fabian wychowywał się przy granicy w Słubicach, przy granicy niemieckiej, kiedy zobaczył po raz pierwszy takie profesjonalne, dobre rękawice bramkarskie i zapragnął stanąć między słupkami. To marzenie i te rękawice w cudzysłowie w jakiejś takiej przenośni, symbolice z nim zostały do samego końca. Także cóż mogę powiedzieć, Fabian, wszystkiego najlepszego, to była przyjemność z tobą współpracować i pewnie pogadamy jeszcze nie raz. Piękna kariera, dzięki i powodzonka. W związku z imprezą pożegnalną Łukasza Fabiańskiego zdałem sobie sprawę z jednego faktu. Łukasz Fabiański, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Kto następny jest w kolejce na październikowym zgrupowaniu? Rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem, a więc już półka kolejnych bardzo zasłużonych i wciąż bardzo istotnych, bardzo to nawet chyba za mało powiedziane, kadrowiczów. Mianowicie mowa tutaj o Kamilu Gliku, który urodził się w lutym, i Robercie Lewandowskim, który na świat przyszedł w sierpniu. Tak jest, kiedy tak sobie pomyślimy, że powoli gdzieś tam trzeba się godzić z tym, że Lewandowski może za, no nie wiem, dwa, trzy, myślę bardziej trzy do pięciu lat kończyć reprezentacyjną karierę, no to gdzieś pewnie i mnie, i was przechodzą ciarki po plecach, co to będzie. We wstępie mówiłem o zbliżającym się nieuchronnie końcu świata i to właśnie miałem na myśli. To pewnie będzie koniec jakiejś epoki, to pewnie będzie jakiś koniec świata dla reprezentacji Polski, którą znamy w tym wymiarze, bo można wymieniać mnóstwo różnych rekordów Lewego w biało-czerwonych barwach, dwa pewnie najważniejsze, najwięcej rozegranych spotkań i najwięcej strzelonych meczów. A kolejny rekord, taki już bardziej globalny bym powiedział, Kto wie, być może zostanie wyrównany lub pobity tutaj w sobotę w spotkaniu z San Marino. Nie powiecie mi, że jest to niemożliwe. W swojej karierze Lewandowski najwięcej w jednym roku kalendarzowym zdobył pięćdziesiąt cztery bramki. Aktualnie ma już na koncie tych bramek aż pięćdziesiąt. Czy zszokowałoby was, gdyby trafił czterokrotnie do siatki przeciwko San Marino? No mnie nie za bardzo. Także wydaje mi się, że Lewy, jeśli nie w sobotę, to kto wie, może we wtorek swój rekord wyrówna lub pobije. Ten rekord został osiągnięty w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale jak spojrzycie na te wyniki na dłuższym dystansie, no to Robert był fantastyczny absolutnie w ostatniej praktycznie dekadzie. Strzelał jak na zawołanie, a swoją najlepszą średnią miał nie w tym rekordowym roku, a w poprzednim sezonie, w, w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy trafiał ponad bramkę na mecz, bo rozegrał po prostu mniej spotkań z powodu urazu. Więc jest to snajper absolutnie wyborowy, pewnie bardzo mocno. Tak czy siak, jeśli to nie będzie z San Marino czy z Albanią, ten swój rekord wyśrubuje, bo do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku ma do rozegrania aż dwadzieścia meczów, więc jeśli zakręci się w okolicach sześćdziesięciu pięciu siedemdziesięciu goli, to wcale nie będę zdziwiony, bo, bo trafić piętnaście w dwudziestu czy dwadzieścia w dwudziestu to dla Roberta nie jest jakaś sprawa nieprawdopodobna. Leo Messiego pewnie nie pobije, to jest rekord wszechczasów, no wynik absolutnie kosmiczny, dziewięćdziesiąt jeden goli w dwa tysiące dwunastym roku dla F C Barcelony i dla Argentyny. Na tej liście wybitnych jest też Gerd Müller, którego rekordy Lewy już pobijał, jest też Pele, jest też Zico, jest Cristiano Ronaldo, także moim zdaniem do, na ten poziom Ronaldo Lewy może doskoczyć, ale no bardzo ciężko będzie mu na pewno pobić Argentyńczyka czy niektórych Brazylijczyków, którzy na tej liście się znajdują, ale tak czy siak rekord absolutnie jest w zasięgu Lewandowskiego i moim zdaniem do końca października, myślę, będzie on osiągnięty i pobity. Napiszcie w komentarzach, ile waszym zdaniem bramek zdobędzie do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Robert Lewandowski. W ostatnich dniach tematem numer jeden wokół reprezentacji Polski jest pytanie, dlaczego Paulo Sousa nie ogląda tydzień w tydzień Ekstraklasy z wysokości trybun? Dlaczego gardzi polską piłką? Dlaczego nie bierze hurtem polskich piłkarzy do swojego zespołu. Oczywiście tutaj trochę to wszystko przejaskrawiam, ale moim zdaniem generalnie ten temat jest mocno dęty i ten temat nie ma wiele wspólnego z dobrymi wynikami reprezentacji Polski, gdyż zwyczajnie sportowo nie ma takiej potrzeby. Piłkarze z ekstraklasy do reprezentacji się zwyczajnie w jakiejś większej liczbie na ten moment nie nadają. Czy Paulo Sousa gardzi ekstraklasą? Moim zdaniem nie. Czy Paulo Sousa powinien się odrobinę częściej pojawiać na meczach polskich drużyn? Moim zdaniem tak. Portugalczyk spokojnie mógłby zasiąść obok Dariusza Mioduskiego i prezesa Cezarego Kuleszy na spotkaniu Legii z Leicester w Lidze Europy. Pewnie korona by mu z głowy nie, nie spadła. Co prawda rzecznik prasowy Polskiego Związku Piłki Nożnej tłumaczył jego nieobecność powodami osobistymi. Okej, ale wiecie, o co mi chodzi. Na takich hitach, na takich poważnych meczach Paulo Sousa powinien być. Nie ze sportowego nawet punktu widzenia, ale z powodu czysto prestiżowego, ze względu na rangę swojego stanowiska, aby takiemu meczowi jeszcze prestiżu nadać, żeby wymienić odrobinę myśli, czy to z prezesem Mioduskim, prezesem Klimczakiem, prezesem Kuleszą, czy jednym lub drugim trenerem. Myślę, że jest to nawet jego obowiązek, aby spełniać taką rolę reprezentacyjną. Ale czy ma to wpływ na grę reprezentacji Polski? Czy widzimy na radarze wielu zawodników z polskiej ligi, którzy temu zespołowi by pomogli lub są pomijani w jakimś większym stopniu, że wręcz Paulo Sousa krzywdzi tych piłkarzy, czy krzywdzi całą polską piłkę, nie dając szans, bo patrzy na nasze, na nasz futbol z góry. No moim zdaniem tak nie jest i mam na to wszystko dowody. Paulo Sousa od początku przyglądał się polskim zawodnikom, jeździł z trenerem polskiej młodzieżówki Maciejem Stolarczykiem na mecze P K O B P Ekstraklasy i kilku piłkarzy z tejże Ekstraklasy w jego kadrze się pojawiało. Oczywiście jest Kacper Kozłowski, który przetrwał na tym placu boju, cały czas w jego drużynie jest, jest po prostu regularnie powoływany. Był również Kamil Piątkowski, ale złapał ostatnio kontuzję, zmienił też klub na Red Bull Salzburg. Był Jakub Świerczok, wyjechał do Japonii. Byli też Jakub Kamiński, który na we wrześniowym zgrupowaniu się pojawił. Jest również Tymoteusz Puchacz, właściwie można nazwać go regularnym lewym obrońcą, czy też lewym wahadłowym, który po ostatnim sezonie zmienił barwy z Lecha Poznań na Unionu Berlin. Więc jak widzicie, kilku tych zawodników absolutnie w kadrze Polski za kadencji Paulo Sousy zaistniało, ale no po prostu mamy jeden prosty mechanizm, który trwa od lat. Piłkarze zdolni, ci najlepsi z polskiej ligi bardzo szybko wyjeżdżają na zachód i stają się piłkarzami powoływanymi właśnie z lig typu Liga Niemiecka, Austriacka, Włoska i tak dalej, i tak dalej. Paulo Sousa wcale nie patrzy spod byka na polską ligę, bo można powiedzieć, pracuje zupełnie w podobnym trybie jak poprzedni selekcjonerzy, czyli Jerzy Brzęczek i Adam Nawałka. Zadam wam teraz proste pytanie. Ilu piłkarzy podczas dziesięciu meczy eliminacji Euro dwa tysiące dwudziestego z Ekstraklasy wystawił w podstawowym składzie Jerzy Brzęczek? Zero, okrągłe zero, zero piłkarzy z polskiej ligi zagrało u trenera, który przecież doskonale zna polską myśl szkoleniową, który doskonale zna polskie kluby, prezesów, piłkarzy, a nie jest takim ignorantem jak Sousa. Nie wystawił ani jednego piłkarza w meczu eliminacyjnym od pierwszej minuty, który reprezentowałby polski klub. Kto tu gardzi polską ligą? Moglibyście zapytać i pytam ja. A już zupełnie poważnie cofamy się jeszcze dalej do dwa tysiące osiemnastego roku. Ilu piłkarzy Adam Nawałka z Ekstraklasy zabrał na mundial w Rosji? Czterech, dokładnie czterech i było to najmniej zawodników z polskiej ligi powołanych na turniej finałowy w dwudziestym pierwszym wieku, a przecież Adam Nawałka uchodzi za człowieka, za selekcjonera, który kapitalnie gdzieś przeczesywał te polskie zasoby, polską ligę i wyciągał z niej perły. To z biegiem czasu jego kadencji nieco ulegało, bym powiedział, deformacji, zmianie i po prostu o tym trendzie, o którym już mówiłem, ten trend się nasilał, piłkarze szybciej wyjeżdżali i Nawałka już z tych zasobów korzystać nie mógł, bo one nie istniały. Ja dodam tylko, że Paulo Sousa zabrał na Euro dwa tysiące dwudziestego podobną liczbę zawodników z ligi, czyli czterech, tak samo jak Nawałka, więc można uznać, że gardzi polską ligą w takim samym stopniu jak Brzęczek i Nawałka właśnie, czyli dwójka jego poprzedników, która przecież polską piłkę zna na wylot. Oczywiście to wszystko tutaj opowiadam wam, mówię i daję te argumenty z pewną dozą ironii. Myślę, że Paulo Sousa się nie wywyższa. Myślę, że Paulo Sousa nawet jak nie pojawia się na trybunach osobiście, a wysyła tam asystenta lub nie wysyła czasem nikogo, to wie mimo wszystko, jakie jest spektrum talentów w polskiej lidze. Ma pięciu, może siedmiu zawodników cały czas na radarze i oni prędzej czy później obok tej kadry się zakręcą, będą bliżej lub dalej. Mowa tu chociażby o Jakubie Kamińskim, który ma za sobą bardzo dobry okres, więc już tak czysto Prawdziwie, opowiadając o sytuacji, w której się w tym momencie znajdujemy. Kilku piłkarzy z Ekstraklasy pewnie zaraz do kadry doskoczy, ale czy zmieni jej sportowy poziom natychmiastowo? Nie, jednak to są zawodnicy osiemnaście, oś-, mający osiemnaste, dwudzieste, dwudzieste trzecie miejsce w hierarchii. Jednak wszyscy najważniejsi piłkarze grają za granicą i to jest absolutna norma. A już pewnie za chwilę czy Kamiński, czy jakiś inny zawodnik, który może Sousę z Ekstraklasy interesować, choćby Kozłowski na ten zachód wyjadą. Więc moim zdaniem tutaj działa również odrobinę nasze ego i jakiś brak dowartościowania, że tego Sousy na trybunach więcej nie ma, że ten Sousa bardziej się z naszymi, z naszym środowiskiem nie, nie kumpluje. Być może powinien rzeczywiście być odrobinę częściej, ale też bez przesady. To nie jest problem reprezentacji numer jeden. Jest to problem czy temat nadmuchany. Tematów ciekawszych jest znacznie więcej, między innymi takich, jak nie tracić tylu bramek, jak do tej pory czyni to ekipa Paulo Sousy. jedenaście meczów, zaledwie jedno spotkanie zachowane z czystym kontem i jest to słabiutka Andora. Jednak jest to jakiś powód do wstydu, jest to powód do rozważań. I myślę, że ten temat bardzo ładnie na konferencji prasowej zamknął Robert Lewandowski. Jeśli ktoś kopnie dobrze piłkę, jeśli ktoś zagra dobrze w Ekstraklasie w dwóch, trzech czy nawet dziesięciu meczach, nie oznacza to, że już nadaje się na poziom reprezentacyjny czy też wyjazd do zagranicznego klubu. Niech każdy piłkarz, jeżeli nie chce słuchać mnie, to weźmie sobie do głowy, czy wbije sobie do głowy to, co mówi pan Robert. Więc problemy leżą zupełnie gdzie indziej. Jakie personalia, jaki skład, jak uszczelnić obronę, jak poradzić sobie z trudną ścieżką barażową i trafić na mundial. To są tematy do dyskusji, a nie fakt, czy Paulo Sousa objedzie za chwilę Warszawę, Poznań, Gdańsk, Szczecin i Płock, aby posiedzieć sobie z kilkoma osobami na trybunach. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie swoje opinie na wyżej wymienione przeze mnie i omawiane tematy. Dokładajcie swoje. Mam nadzieję, że sobie na te wszystkie piłkarskie tematy, nie tylko reprezentacyjne, będziemy regularnie dyskutować. Pozdrawiam, Tomek Włodarczyk. Do zobaczenia.